Siemano maneczko, ja jestem Rombi, ja dzisiaj witam was w grze... Jakiej grze? Last Day on Earth Survival. I przed chwilą tutaj z dealerem sobie rozmawiałem i jak widzicie, wziąłem skrzynkę z bronią. Tak, wziąłem skrzynkę z bronią za, za naprawdę marne rzeczy, bo szybko je pozbieram, a teraz je otworzymy. Więc raz, dwa, trzy. No i ku, no i pięknie, no kur, no i emeczka spadła, no kurde, no. Co, co powiedzieć? Nic nie powiesz, jak, jak nic. Kurde, M K spadła. Zobaczmy, jak ona w rękach wygląda, no normalnie, jak jakiś kozak wyglądamy teraz. Kozac, kozacki. Kozacko. Stworzyłem nowy save, bo tamtym mi się nie chciał jakoś wczytać dziwnie, nie wiem czemu. Więc musiałem właśnie stworzyć ten nowy save'ik. Yy, jestem ciekawy, jak to bije. Bije szybko czy wolno? A, wolno. Nie, chwila. Jeden. On co podobno bije tak. Z tym szybciej biegamy. Ale jest to bardzo słaba broń, a patrzcie na to, no normalnie, no. Wiecie, jak ja się teraz cieszę, że mam emeczkę? Patrzcie, jak ona strzela. No kurde, no. No tylko pozazdrościć. Kurde, to dziesięć zadaje. Ale to nie jest mało dziesięć. dziesięć to nie jest mało. Mordy, my się będziemy widzieć w chacie, więc my się widzimy w chacie. Więc dobra, mordy, ja już jestem. Ogólnie jestem. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać, bo czasami jak strzelamy z broni, to mnie nie słychać. I mam nadzieję, że mnie słychać. Bo jak nie, to jest lekki przypał i muszę to jeszcze raz nagrywać, a ja nie wiem, jak skuję to. Właśnie. A to jest event, go sobie zrobimy później. Może nawet dzisiaj sobie go zrobimy. Tak, jeszcze dzisiaj sobie zrobimy ten evencik tutaj. Ale to zaraz, zaraz. No to pójdziemy tu. Żeby on już tam poszedł. Help atak zombies. No spoko, no pomożemy ci w ataku zombie. Jak najbardziej pomożemy ci. Tak naprawdę nie. Yy, nieważne. Jest to jakiś dealer. Tak, jeszcze nie.
Jakiś dzisiaj kąt do bunkru alfa. A, prosty. Zapamiętam go na luiku. Żeby M K się schowała. Myk. U Z to... Nie tu, tylko tu. O, idę. Idę zmontować do motorynka nasze rzeczy. I widzicie, mam radyjko. Tak, mam radyjko. Powiem, że radyjko jest bardzo fajne. Bardzo ułatwia gierkę. Tego się nie opłaca robić. To mam taki tip, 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 mówię właśnie. Taki tipek. Tu czy coś jeszcze na złoty brylant. Co ja mówię w ogóle? Nie słuchajcie mnie. Dobra, więc my idziemy na event i zaraz się widzimy. Kurde, jeszcze tak blisko nie miałem. Dobra, dziesięć. No dobra, pomagamy oponent, oponen, rajdy, oponentowi. Jack House, tak się nazywa ten event. Będę dać po prostu gameplay, coś tam, coś tam. Musiałem stworzyć nowy tego, nowy w ogóle świat. No i to, to mnie martwi, bo tam miałem Glocka, ale tutaj mam emeczkę, więc może być. M K. A ty, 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 help the zombies. No spoko, no to ho. Ho, wyjaśnimy ich na piętkach. Oj, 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 ale, ale on sieka, ale on sieka lepiej nie. O kurde, nie mam jak stworzyć lepszej broni od niego. No to on sieka po trzydzieści, no to nie tak dużo w sumie. Bo a jak mam mu pomóc z tymi zwykłymi, to będzie trochę, trochę ciężko. Jest the attack. Czemu mi machasz, typie? Nie lubisz mnie, czy coś? Czy coś właśnie? Znaczy, no zwracam honor, dziesięć to jest bardzo mało, bo musimy cztery ataki przeprowadzić, znaczy, no cztery ataki, żeby zabić takiego jednego zombiaczka sobie. A naprawdę to jest dużo, cztery ataki. Gdyby, gdyby zadawało już tak po piętnaście, i mi po pięć zadawają, no teraz mi w ogóle nie zadawają. No nie, jaki ham, ja, ja go bronię, on mi takie coś robi w ogóle. No to jaki ham typ. Chociaż drzwi mi powinnam otworzyć. Dobra, ja tego unikam. Ja tego unikam, bo ja idę do niego właśnie. Pewnie już u niego się tam jadka dzieje. No ja mówiłem. I bo on zginie, Zoro! Zginie, Zoro! Dawaj, dawaj go na pyrkę, typie! Myk, dobra, poszedł do lobby.
Dłużej się nie da, nie? Oj, oj, oj. Ja tutaj chyba będę musiał wziąć. A nie mam! Nie mam emki, co ja zrobiłem? Czemu ja emki nie wziąłem? Czemu ja emki nie wziąłem? To jest grzech. Bo gdzieś tak już tutaj... Już powinienem tutaj wszystkich ich powybijać, a ich nie wybijam. No jacy ty po... Aaa, kurde! No ciężki ten event. Nie ukrywajmy, ciężki ten event. Nie ukrywajmy. Ja może pójdę po te rzeczy? A, wszystko ma po sto. Wezmę jakąś taktyczną broń sobie zrobię. No nie, to jeden battle lock. Kurde, wyjaśnijmy piątką wam powiem. Tego się nie spodziewałem. Że taka słaba broń. No ale ona jest słaba, nie ukrywajmy. Dobra, idziemy do nich. Jak event zniknął, to ja nie wiem. Chuj nie zniknął. Dobra, to ja cięcia nie będę robić. Albo zginął, albo ich zabił. Coś w tym stylu. Albo od początku cały event i... I przypał będzie. Czy on ma właśnie nieskończoność życia? On ma chyba nieskończoność życia. Weź. Nie, z takimi debilami to ja, to ja nie, to ja nie. Sorry za powiedzenie, ale no nie. Jeszcze mnie zamknął. Po co ja ci w ogóle pomagałem? Czy w ogóle mogę to otworzyć teraz? No jeszcze jest loket, no. Mógłbym ci ich powybijać, ale ci ich ja powybijam. No ale większego chama to nie widziałem, naprawdę. Sorry za słownictwo, że tak powiedziałem, ale no nie, no nie, go się nie da inaczej określić. Miał fajny domek i uciekł od niego.
Dobra, my się widzimy w Haciendzie. Postanowiłem, że jeszcze zrobimy ten event, więc my już się widzimy na evencie. Dobra, ja już jestem. Tutaj będziemy sobie otwierać po prostu skrzyneczki, to chyba każdy wie, yy, na czym polega rozbity samochód. Znaczy rozbity samolot. Myk, myk. Weźmiemy kartę, bo do bunkru Romeo może później się przyda. Dobra, bierzemy wszystko na razie. Jak chcecie odcinek, gdzie zbieramy części do motoru, to piszcie w komentarzach. Taki często odcinek, gdzie tego, gdzie zbieramy po prostu taką rzecz. Rzeczy do motoru, bo raczej z tego skończyć. Mm. Nie no, bym sobie zjadł takie coś. Nie no dobra, wystarczy. To dużo mam tego jedzenia. To są zombie? To co leżą na ziemi? Nie wiem, nie wiem. Już dziewięć tego mam. Dobra, tu. No i my. O kurde. O, dobra. No co mi się tu dzieje? O kurde, apteka. To jest część do motoru na sto procent. To jest część do motoru na sto procent. Może zaberki sobie weźmiemy. No zaberki myślę. To jest zjedz se to, myk.
Powiem wam, że nic się nie dzieje na razie ciekawego. Więc będziemy się widzieć, jak, se, jak coś wypadnie mi-, miłego, jak chodzi. Widzimy się, jak coś mi wypadnie. No kurde, gloszek mi wypadł, no powiem, że już grubsza klasa. Ten glok. Weźmiemy te buty. Mm. To mi nie jest na razie potrzebne. No i myk. Już mi chyba nic ciekawego nie wypadnie, ale warto do końca. Myk. X D. Dobra, tu myk. Chwilę coś te bandaże chodzą na łeb. No bandaże chodzą na łeb normalnie mi tutaj widzę. Bandaże mnie lubią. X D. Coś jeszcze tu będzie, bo mam pełny ekwipunek, dosłownie pełny ekwipunek to jest. Idź na tej tutaj. Jest stąd. Chyba to wszystko. Tak, to wszystko. Więc mordy. A, jeszcze pójdziemy sobie do hacjendy, bym zapomniał. Dobra, to widzimy się w hacjendzie. Jeszcze event z dealerem mi wyskoczył. Chyba se tam pójdziemy. A to sobie tak... Tyle samo. Pójdziemy, pójdziemy do tego dealera. Dealer Joe. No pewnie nie będzie mieć fajnych rzeczy, bo przed chwilą mia-, byłem u niego. No, u takiego samego dosłownie byłem. No właśnie tam kupiłem tego. I tam się z-, tego. I tam coś tam będziemy robić.
No, sprawdzałem, bo czy mi się nagrywa, bo tak, tak, tak. Jakby to było cięcie, bo tak, tak myślałem, że to cięcie jest normalnie. Mm, tu jest dealer. Co byś ty chciał? Pięć bandaży, jeden wielki. Wszystko miałem oprócz alkoholu. Ziom, czy ty, ty nie mogłeś ty ich dać? Tego i tego? Bo bandaży nie mam. Mękida miałem, ale go nie wziąłem, bo jestem taki głupi. Yy, więc mordy. Ja tylko dealera się tutaj pożegnam, więc mordy. To było na tyle. No i pa pa!